Codziennie rano budzik mnie budzi na siłę. W tej pracy duszę się, już nie mam chwilę. Patrzę na zegar dłużej niż na ekrany. Mój czas ucieka, w duszy mam plany. Mam dość roboty, tej samej rutyny. Już nie chcę wracać do tej starej ściany. Odważę się i zrobię krok naprzód śmiały, bo życie to więcej niż system szary. Gadają, że lepiej być cicho i czekać, ale ja wiem, że czasem trzeba uciekać. Marzeń na później nie chcę odkładać, bo jutra nikt nie może mi zagwarantować. Mam dość roboty, tej samej rutyny. Już nie chcę wracać do tej starej ściany. Odważę się i zrobię krok naprzód śmiały, bo życie to więcej niż system szary. Gadają, że lepiej być cicho i czekać, ale ja wiem, że czasem trzeba uciekać. Marzeń na później nie chcę odkładać, bo jutra nikt nie może mi zagwarantować. Mam dość roboty, tej samej rutyny. Już nie chcę wracać do tej starej ściany. Odważę się i zrobię krok naprzód śmiały, bo życie to więcej niż system szary. Wyobraźnia już maluje mi obraz, nowe ścieżki, wiatr w plecy jak kompas. Nie boję się, dziś stawiam na siebie. Słońce wschodzi, niosąc mnie do celu w niebie. Mam dość roboty, tej samej rutyny. Już nie chcę wracać do tej starej ściany. Odważę się i zrobię krok naprzód śmiały, bo życie to więcej niż system szary. Wyobraźnia już maluje mi obraz, nowe ścieżki, wiatr w plecy jak kompas. Nie boję się, dziś stawiam na siebie. Słońce wschodzi, niosąc mnie do celu w niebie. Mam dość roboty, tej samej rutyny. Już nie chcę wracać do tej starej ściany. Odważę się i zrobię krok naprzód śmiały.